Mistrz Polski jesteś, jest szarfa, jest złoty medal. Jak w tej chwili się czujesz po zdobyciu mistrzostwa?
Czuję się bardzo szczęśliwy i jestem z siebie dumny.
Ring wolny. Runda pierwsza.
I bardzo się cieszę po prostu. To są emocje nie do opisania, tak szczerze.
Ten turniej to był ciężki turniej, ciężko było dojść do finału. Jak to wyglądało dla ciebie?
Ciężko, tak. Każdy z chłopaków dobrze boksował, pokazali klasę i też gratuluję chłopakom medali.
Jak możesz ocenić tą walkę finałową? Jak zachowywał się przeciwnik? Jak czułeś się w walce?
Yy, spełniłem swój plan w stu procentach. Wiedziałem, że chłopak pójdzie na mnie do przodu od razu. Taktyka była taka, żeby się cofać i na wstecznym boksować. Myślę, że wyszło całkiem dobrze, tak jak zakładaliśmy z trenerem.
No wyszło bardzo dobrze, no bo jest mistrzostwo.
Yy, tak. No. Czyli poszło tak, jak miało być.
I co, i co teraz, powiedz? Jak teraz wreszcie ten upragniony wypoczynek od treningu?
Tak, zrobię sobie pewnie z tydzień, nie dłużej, bo muszę wracać na salę i jeszcze trenować, bo moim marzeniem jest pojechanie na jakąś większą imprezę z kadrą Polski.
Serdecznie dziękuję za wygraną. No i to co? Do zobaczenia na kolejnych galach.
Ja też dziękuję bardzo i do zobaczenia.
E, może chcesz kogoś pozdrowić?
Pozdrawiam moich rodziców, którzy niestety nie mogli oglądać, bo transmisja była od drugiej walki, ale wiem, że kibicowali. Pozdrawiam mojego trenera, bo gdyby nie on, nigdy bym tutaj nie był. I pozdrawiam wszystkich moich bliskich, którzy trzymali za mnie kciuki.